Hej, hej, witam Cię w kolejnym foodbooku i jak widać moje śniadanie jest już dziś gotowe. Mam tutaj drożdżówkę z serem oraz cappuccino na mleku sojowym i za chwilę zobaczysz filmik, który nagrałam wczoraj, żeby pokazać Ci składniki i proces robienia, taki króciutki, bo później mieliśmy gości i wszystkiego nie nagrałam. E, więc to za chwilę i oczywiście w opisie zostawiam Ci um, link do przepisu i jego modyfikacji, bo tam były takie małe modyfikacje typu e, cukier na słodzik, mleko na mleko roślinne, więc zaglądaj w opis, a ja biorę się za jedzenie. Robię drożdżówki z serem i e, mam zamiar nagrać jutro lub pojutrze nowy foodbook na mój kanał, więc dzisiaj chcę Wam pokazać, jak robię te drożdżówki, ponieważ no, na pewno pojawi się w tym foodbooku. Więc przygotowałam sobie tutaj na ciasto mąkę, mleko owsiane, em, drożdże, jajka, masło oraz słodzik. A e, drożdżówki będą z serem, więc użyję twarogu, e, żółtka z jednego jaja, również słodzika i dam tutaj łyżeczkę tego waniliowego puddingu, bo nie mam po prostu wanilii. I tak to będzie wyglądać. Ciasto jest gotowe, teraz przerzucam je do miski i obsypanej mąką zostawiam je tak na godzinę do wrośnięcia i oczywiście przepis zostawiam Wam w opisie filmiku wraz z moimi modyfikacjami. Ciasto mi urosło, a teraz rozdzielę je na równe porcje, a tutaj mam budyń zmiksowany z twarogiem, żółtkiem i słodzikiem, jest przepyszny, więc zaczynam e, robić bułeczki. Rozdzieliłam ciasto na osiem części i myślę, że jedną zrobię taką dużą jak dłoń. Oczywiście tutaj będzie w środku e, moja masa twarogowa. Tak, chciałabym takie duże, żeby na taką blaszkę się cztery zmieściły. Jeszcze muszę mieć na uwadze, że one urosną. Na drugie śniadanie zrobię sobie coś lekkiego i mam ochotę na smoothie. I przygotowałam sobie tutaj banana, marakuję, awokado, seler. Mam też borówki i białko konopne, czyli tłuszcz będzie z awokado, białko z konopi i węglowodany z owoców.
Dziś na obiad zupa. Głównym składnikiem będzie brokuł, ale również dodam marchewkę, ziemniaka, cebulę, czosnek, soczewicę, zioła zamiast soli, kaszę owsianą, liść laurowy i ziele angielskie oraz zrobię posypkę z kalafiora, ale to Wam pokażę. Połowę użyjemy do zupy, a połowę do kolacji, do sałatki albo do jakiegoś innego dania jutro. Zobaczymy. Zaczynam robić i zupę będę robić około pół godziny. To jest bardzo szybka zupa. Zupa jest gotowa, posypka z kalafiora również, już próbowałam, jest pyszna. Więc tak wygląda nasz dzisiejszy obiad. Zupa brokułowa z soczewicą, kaszą oraz posypka z kalafiora. Na kolację zrobię sobie surówkę i przygotowałam sobie tutaj miks liści. Mam tutaj paprykę, pomidora, pomidorki, rzodkiewki, awokado. Tutaj mam sosik i gotuję również dwa jajka.
Moja kolacja jest gotowa. Dodatkowo dodałam jeszcze grzanki oraz zioła. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że te wideo Wam się podobało. Pamiętajcie, foodbook w każdą sobotę o godzinie dwunastej. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i do usłyszenia następnym razem.